Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Jak to jest złowione. Dzisiaj poruszymy kwestię taktyki znanej już bardzo dobrze od wielu, wielu lat i myślę, że większość z Was miała okazję z tą metodą się spotkać. Chodzi tu o łowienie z wykorzystaniem woreczków P V A. Ja odkąd pamiętam, woreczki P V A miałem zawsze na swoim wyposażeniu i praktycznie były one nieodzownym elementem akcesoriów karpiowych, które zabierałem ze sobą nad wodę. Z perspektywy czasu myślę jednak, że nie do końca wykorzystywałem je z pełnym ich potencjałem. Od kilku jednak lat dużo częściej zas-, zacząłem stosować tą technikę, a to za sprawą tego, że moje zasiadki stawały się coraz krótsze. Najważniejsze było jednak to, jak taki woreczek przygotować. Na samym dnie woreczka P V A, jeszcze przed jego przy-, zawiązaniem, za-, wypełnieniem zanętą i włożeniem zestawu, wycinałem malutkie nacięcie. Na dno woreczka wsypywałem troszeczkę drobnej zanęty, którą miałem wcześniej przygotowaną i wkładałem mój ciężarek razem z liderem, ale bez przyponu. Przez dziurkę w dnie woreczka wyciągałem albo kółko od krętlika, albo tak jak robię to w tej chwili, agrafkę, do której będę mógł później przymocować przypon wraz z wybraną przynętą. Następnie resztę woreczka wypełniam dokładnie, szczelnie pozostałą częścią zanęty, a na końcu zawiązuję wszystko na górze taśmą rozpuszczalną z P V A. Podczas przygotowania woreczka należy zwrócić szczególną uwagę, aby ciężarek, który jest umieszczony w woreczku, był zawsze na jednej stronie, zaraz przy ściance woreczka. W ten sposób worek opadnie na dno zawsze ciężarkiem w kierunku dna. Tak oto przygotowane woreczki mogę sobie przygotować wcześniej w domu. Nie tracę w ten sposób czasu nad wodą, mogę się skupić na obserwacji, nad, nad szukaniem ryb i w ten sposób łowić dużo efektywniej. Gdy znajdę już odpowiednie miejsce, pozostaje mi już tylko wybrać przypon, założyć odpowiednią przynętę, podczepić pod worek P V A i gotowe. Po zamontowaniu przyponu haczyk wbijam delikatnie w górną część worka, zupełnie z innej strony niż znajduje się ciężarek. Całość delikatnie obwiązuję taśmą P V A bezpośrednio przy haczyku. Dzięki temu mój zestaw w trakcie lotu nie ma możliwości poplątania się, gdyż sam przypon jest również krótki, około dziesięciu, czasami piętnastu centymetrów. I jak już wspominałem wcześniej, po wpadnięciu do wody i opadnięciu na dno, nasza przynęta ra-, wraz z haczykiem zawsze będzie znajdowała się na samej górze woreczka. Taki zestaw możemy posłać zarówno na miękkie, muliste dno, jak i na dno delikatnie porośnięte roślinnością oraz na miejsca, gdzie po prostu jest twardo.
będzie zawsze prezentował się bardzo dobrze. W okresie wczesnowiosennym mój miks, który przygotowuję do woreczka P V A, jest naprawdę prosty. Mówiąc szczerze, idę trochę na łatwiznę. Zaczynam od dwóch podstawowych składników. Najpierw do niewielkiego pojemnika lądują cięte kulki, tak zwane flejki. Następnie dosypuję dwumilimetrowy pelet. W tym okresie uwielbiam stosować zapach citrus, więc nieodzownym składnikiem w moim miksie do woreczka będzie Fizzing Stick Mix. Wszystko zalewam likwidem o zapachu citrusa i dokładnie mieszam. Taką zanętę zostawiam na co najmniej dwadzieścia cztery godziny, żeby dodatki płynne, które zostały zastosowane, wsiąkły w różne frakcje mojego miksu. Te płynne dodatki nie rozpuszczają woreczka, więc nie boję się później o to, że podczas napełniania przed zasiadką coś woreczkom może się stać. Zanęta jest jednocześnie na tyle sucha, że nie ma tutaj żadnego problemu z wypełnianiem woreczka. W środku takiego woreczka znajdują się różne frakcje, różna granulacja, od bardzo drobnej, wręcz, wręcz pylastej, poprzez likwidy oraz większe frakcje, frakcje takie jak cięte kulki. To daje mi możliwość wyboru naprawdę różnych przynęt. Wczesną wiosną lubię stosować raczej mniejsze przynęty, takie jak krytycznie zbalansowana malutka kulka, może mały, mały bałwanek. Często w moim miksie znajdują się też robaczki, więc imitacja sztucznej kukurydzy z, z imitacją robaczka też doskonale się sprawdza. Najczęściej jednak stosuję bardzo małe pop-upy, które stoją na samej górze woreczka po rozpuszczeniu, jak wisienka na torcie. Ogromną zaletą tej prezentacji jest to, że praktycznie nie widać naszego przyponu i naszego ciężarka. Zauważyłem, że wiosną, gdy łowimy w miejscach płytszych i pojawiają się tam karpie, taki dźwięk zarzucanego zestawu nie płoszy ich tak, tak bardzo jak rzut zwykłym ciężarkiem. Ogromną zaletą worków P V A, szczególnie w okresie wiosennym, jest możliwość dolania do naszej zanęty bezpośrednio przed zarzuceniem dodatków płynnych. Wystarczy zrobić niewielki otwór, włożyć tam na przykład butelkę z plum juice'em i wcisnąć trochę do środka. W ten sposób dodatki płynne, które są bezpośrednio przed zarzuceniem dolane do worka, będą się bardzo szybko rozchodziły i wabiły karpie. Dla mnie osobiście jest to jeden z prostszych po-, sposobów na łowienie i tak naprawdę zaraz po przybyciu na łowisko i znalezieniu miejscówki to są pierwsze zestawy, które lądują w wodzie. Taka smakowita porcja zanęty skusiła już niejednego karpia, więc polecam Wam tą metodę, szczególnie w okresie wczesnej wiosny. Trzymajcie się i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!